Pragnę zjednoczyć moją śmierć z Twoją na krzyżu i tak jak oddałem ciało śmierci, tak każdego dnia pragnę uśmiercać moją wolę, aby z całym moim życiem zostać ukrytym w Twoim sercu. I jak oddałem siebie, duszę, ciało, ducha i wolę w Twoje serce, tak pragnę zmartwychwstać z Tobą do życia w Bożej woli, by zniknąć w Tobie na zawsze ku chwale Przenajświętszej Trójcy. Jezu, jeśli zapomniałem jakiejkolwiek chwili lub akty mojego życia, oddaję wszystkie w Twoje życie. Odnów je przez nie. Umiłowany Jezu, Ty już przeżyłeś moje życie tak, jak chciałeś, abym je przeżył. Pragnę uczynić je swoim, nie tracąc żadnego aktu. Chcę przeżywać je w sobie, chwila po chwili, akt po akcie, dla Twojej chwały i triumfu Twojego fiat. Teraz, Jezu, stałem się nowym stworzeniem, takim, jakim od wieków umiłowałeś. Zamykam się jako więzień Twojego serca w Twojej woli, oddaję klucze mej duszy Matce, niech jako królowa Twojego królestwa ich strzeże. Amen. Fiat.